Skupmy się naprawdę na tych prawdziwych trendach, na tym, co można zmienić przez miesiące i lata po to, żeby wyciągać wnioski z tego, co się stało. A właśnie tej dyskusji, w jaki sposób doprowadzić do tego, żeby ta dyskusja o kampaniach miała sens, a nie skupiała się na końskich, na wyglądzie i na tym, co kto w danym momencie napisał w mediach społecznościowych. Ja dałem z siebie maksa, maksa. Pracowałem 8 miesięcy od rana do nocy. Jeżeli się mnie zapytacie, czy popełniłem jakiś gruby błąd, jakieś przejęzyczenie, czy miałem jakąś totalną wpadkę, wydaje mi się, że nie. Ale czy to znaczy, że nie można było lepiej zrobić pewnych rzeczy? Pewnie, że można było. Tylko trzeba było to robić latami. Zaplanować, być przygotowanym do tego w sposób lepszy. I widocznie tego zabrakło. Ale pamiętajcie, że trendy dzisiaj w Europie, trendy na świecie nie sprzyjają kandydatom, którzy są dobrze przygotowani do swojej roli, którzy reprezentują środek, którzy cyzelują słowa, którzy nie są przyzwyczajeni do tego, żeby lawirować, oszukiwać albo robić bez przerwy skróty. Ja nie namawiam nikogo, żeby kłamać, nie namawiam nikogo, żeby lawirować, ale na pewno musimy wyciągać z tego wnioski.
Subskrybuj po więcej.